Tylko że to jest chyba prywatne, więc muszę zobaczyć. Jak to kurwa mam zrobić. Jak ja mam kurwa to zobaczyć? O, tu masz. Yy, share. Copy link. Bum. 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 Dobra, o kurwa, spada.
Reloading!
Kup U A V. To kup jeszcze jedno. To nadal na dwojce jest. No.
Enemy movement! Moving here!
Lotnik tu jakiś. No ty. Tak, tak, on się przemieszcza. Ma U A V? Ja mam Ghosta.
Marking enemy! Reloading!
Nice. Spada gdzieś. Gdzie on kurwa? A, to ty. O Jezu, no już mógłby ktoś przyjść tu.
Moving here!
Został? Bliżej jeszcze gdzieś był.
I'm reloading!
O, widzę, no. Gdzie on kurwa jest? Jeszcze bardziej też po lewej będzie. Tu, tu, tu.
Marking enemy!
I jeszcze bardziej yy, gdzieś tam był.
Moving here!
Karem. Na jakieś takie bliższe dystanse. Hmm. Kurwa, tutaj był gdzieś typ, ale gdzie? O, tutaj rzucił granat. To jest kurwa ten bot. Okej, już zaraz patrzę. W środku, w budynku?
Marking enemy.
Kurwa, ja nie mam hajsu nawet na ciebie. Ile teraz kosztuje? trzy tysiące? O kurwa. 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 Przejebawszy.
Changing max.
Zajebiście. Eee, tam to raczej nie wracaj, bo spierdoliłem. Ale mamy hajsu troszkę. W sensie tam jedzie, lecisz?
A P R ready for launch.
To jest Most Wanted, czy co to jest? Big Game Bounty. O, wezmę to. Kurwa.
Took a round. Marking buy station. Changing max.
Też mi się tak wydawało. No.
To są ten team, no, no, no. Ktoś tu kurwa zginął?
You've got a loadout drop inbound.
Tylko już kurwa nie gin, dobra? Chodź, spierdolimy przed nimi, tylko kupimy... Kup U A V. I rzuć i spierdolmy stąd.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Chcesz y, karać, nie? Przed nami jest. Chodź, chodź, chodź tak do centrum bardziej już. Dobra, ja ci dam trzy, bo mam w chuj. Chodź. Masz jeszcze? Mamy po lewej typów. Yy, to jest cały może team nawet?
Enemies are dropping into the area.
Dropi?
Watch the skies.
Tu jest snajper? To chyba... Bot chyba? Kurwa. Bot w chuj.
Enemy U A V is online.
Na dole?
U A V overhead. Squad's in the safe zone.
Biegnę do ciebie.
Hostile U A V in the area.
Dobra.
Enemy U A V overhead. We lost track of the bounty target.
Oni kupili właśnie bounty, kupiło.
Contract failed. Enemy U A V is online.
O, to jest ten team cały właśnie, oni tam. Dobra, chodźmy stąd, spierdolmy. Nie, nie bijmy się, bo nie mamy szans przeciwko czterem. Um, oni loadout kupili tam. Nie, nie, nie. A nawet jeżeli bym zabił, to oni by się kupili zaraz. Bo... Tu na dwójce był ktoś?
Okej. Może przytrzymajmy tę dwójkę w sumie. To jest taki... Uuu, kurwa, co to?
Hostile U A V in the area. Enemy U A V is online.
Tu jest.
Relocating safe zone.
Tu idzie.
Gulag locked down. Area's clear.
Tu.
Loadout drop headed your way.
Dobra, ee, na fire będziemy mogli być. Albo w ogóle zająć... Albo w ogóle zająć train już. Nie, chodź. Najpierw ten budynek obok. Tu. O kurwa, co to? Uuu.
Enemy U A V overhead.
Ej, z tyłu, tam z dwójki właśnie.
Hostile U A V in the area.
Tapniesz mnie?
All squad mates are in the safe zone.
Kurwa, ej, ale to było jakieś pojebane, jak oni mnie zdjęli.
Enemy deployed an advanced U A V.
Idę. To są boty, czy nie? Kopi, kopi. Strzelaj się. Kurwa, mogę cię wstać, czy nie? Już biegnę. Czekaj, bo ktoś do mnie strzelał, ej. Jest tu, w kolejnym budynku. Kurwa. Masz może plate box? Spokojnie, my... Nie żyje ten naprzeciwko.
Gas is moving in. Safe zone located.
Dosłownie pod nami? Kopi. Jedzie fura?
Maska tu jest, jakbyś chciał. O, plate box. Ej, wjedźmy tu na fire.
Top five. Bring home the win. Enemy U A V overhead.
Tu jest? Tak.
Some of your squad is outside the safe zone.
Jezu, jak nie trafiam.
You're in the top three. Don't let up now.
No tak, tak, ja cały czas próbuję go kurwa jebnąć. Dobra, super. Nie, nie, nie puszuj, nie puszuj. Pod nami. Ty! Wjechał! Nie. To był, to jest ten team. <sighs> Kurwa, ale daliśmy dupy, że daliśmy się tak, kurwa, pierdolnąć. Ajajaj, chcę zobaczyć jak, nie, nie, nie wychodź nas, chcę zobaczyć, jak oni będą, jak oni będą grać. Na pewno oni to wygrają. A. Kurwa, ich ma jest czterech. A, i ten M jeden jałko to jest, jest od nich ziomek, ten co go zajebałeś. Naprzeciwko. A ciekawe, czy teraz oni mogą grać przeciwko botom, czy to na pewno już są ludzie. No.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
No, ale oni mają ten, ma kurna precision, on może fajnie wytajmować to wszystko.
Got gas moving in.
Już mają. To są boty. No nie, to nie są boty. Dobra. Wejdź na schopę.
No nieźle. Ja pitulem. No ale... Ale gra. No tak... Jakoś tak... Spoko się gra, ale tak... Bez... Nie wiem, jakoś tak już się nie, nie, nie fascynuje, nie pasjonuje tym tak. Jakoś... No... Kurna, ale ciekaw jestem, bo jak Metafor przestał w to grać, to znaczy, że... Battlefielda. Ja bym się wyszedł. Ale on grał w niego, to może w jakąś betę, tak? Czy coś tam? No. O. No na dwa, nie, no ale... Nie, no właśnie jakoś kurwa. Yy, ty ostatnie wakacje, mam jeszcze dziesięć dni wolnego, więc... Yy, ja bierzemy wolne, bo tak pracować z Hiszpanii to znaczy można, ale nie popływałbym za dużo, bo to jednak ta sama strefa czasowa, więc tak średnio. Um, o, Hoang mówi, że was nie słychać. Wszedł na tego. Ja czatu nie czytam, a was nie słychać. Sorry mordo, no ja nie, nie, nie z tych streamerów. To mojego kurwa streama. Streamowałem. No tu nie mogę? Tam na tym kiku to jest ten zjeb, kurwa, ten Polak, co...
Nie, ja tak jak sobie pomyślę, że ja oglądałem tego kurwa głupiego metaforę, tego przegrywa, to ja dziękuję. Tak? O. O, fajnie. Fajnie. No ja, ja zupełnie teraz jakoś nie mam, a sporo osób z moich znajomych leci do Stanów, ale jakoś zupełnie mnie nie jara, szczególnie, nie, kiedyś polecę, ale teraz na pewno jak jest ten kretyn, nie będę leciał. A nie, nie odwiedzacie Żuka? No, fajnie. No, to fajnie, fajnie. No on tam kurna pływa na surfingu, zajebiście ma, kurczę, bo ma blisko. Jebaniutki, dobrze mu. No to akurat przypał, ja to w ogóle nie, dla mnie to trochę ja nie mam, nie miałbym psychy na przykład dlatego do R P A był, R P A bym chyba nie jechał. Chyba się bał. Nawet nie o to chodzi, że kurczę, on tam s... Tak, tak, a jak, jak na, nawet na Bali jak byliśmy i tak widziałem, że coś obok nas się rzuciło i widziałem taki trochę fin czegoś, a tam nie ma, tam nie ma rekinów, ale jednak tak kurwa nagle podpłynąłem do innych ludzi. Też...
No nie, jest przypał. No jeszcze deski bardziej wyglądają jak kurwa te foki czy coś. No, no więc idziesz spać, mordo? Ja chyba też idę spać. Trzymajcie się, ziomki. Dobranoc.